Cześć i czołem, witam w kolejnym odcinku. Ze mną jest tutaj pan.
Tak, siema, siema.
No, pan Gar, <laughs> zbierasz liście, to śmiesznie wygląda, jak tak podbiegasz i rączkę wyciągasz do przodu. Tak jakbyś pokazywał.
Musi robić, żeby ktoś mógł gadać, tak? Biorę się za prąd.
Bierzesz się za prąd. Ja ulepszyłem dom do poziomu pierwszego. Ja mam wszystkie surowce na poziom drugi, więc ja już tu cisnę. Znaczy prawie wszystkie surowce. O. Tam dwa górniki są postawione, każdy na złożu. Tylko już tu lecimy z ulepszeniem.
Okej. O, znowu mam się za miedź zabrać?
Obojętnie, no ja mogę tym razem zamieć. I odpalam ulepszanie. Pyk, pyk i pręty mam. Aha, za mało prętów. Źle to jakoś policzyłem. I pyk. I dom number 2. No i tu już powstała nam konstrukcja. Już
Congratulations, you have unlocked Scanner, Stone.
ze ścianami.
New buildings and blueprints, which can be found in the build menu and craft bench respectively. Seventh objective, hub upgrade, conveyor belts. Note, use power poles to expand the power network for optimal results. Note, constructors are capable of constructing copious parts, of which only one type at a time.
Zwiększ, tak, zwiększ. Konstruktorzy mogą tworzyć wiele części. No to tak, to jest to, co nam doszło. Konstruktor. I słup energetyczny. Betonu nam brakuje. Ja się biorę za beton. Tylko żeby beton mieć, to jest potrzebny nam pan kopacz. Koparkę muszę zrobić. Gdzie ona jest? Tu. Dodaj do zleceń. Płytki są potrzebne, przewody. Wszystko mam poza płytkami.
A masz jakiś zamysł, w którym miejscu chcesz gromadzić zasoby?
Nie mam. Zero zamysłu.
No tak.
Śmiało se rób, jak tam uważasz. Ja tu cisnę żelazne płytki i teraz górnika. Do betonu. Dobra, jest. Ach. Ciężko będzie odtworzyć to, co straciliśmy. Już w sumie nie ciężko, bo to długo się nie pograło. Każdy wie, co ma robić. Okej, wapień jest. Teraz górnika daję.
I on działa. Teraz chyba dom postawiłem troszkę dalej niż poprzednio, tak mi się wydaje. No bo z tyłu jest troszkę mniej przestrzeni niż to, co miałem w tym poprzednim materiale, ale dobra. Tutaj, czy wapień mogę przetopić? Nie da się. Nie da się, tylko sztabę miedzi ten. Ok, co mamy kolejne do ulepszenia? Bo tutaj ja będę cisnął z ulepszeniami, żeby jak najszybciej dojść do A taśmociągów i B do minera Mark I. Więc wybieram ważny cel. Bardzo dużo żelaza potrzebuję. I warsztat można już postawić drugi. Idę po żelazo. Wapień bezpośrednio do konstruktora. No właśnie. Tylko nie mam konstruktora. Na razie potrzebujemy żelazo i gdzieś warsztaty muszę porobić.
Musisz tak śpieszyć z tymi warsztatami.
Nie, bo trzeba biegać, nie?
Kabel, dobra, jedziemy.
Ja tu do huty wrzucam rudę żelaza, żeby tu się przetapiało cały czas. Więc robię jeszcze jedną rundkę.
A huta, gdzie to jest huta? A tu jest huta.
Ta druga nie jest podłączona, bo niestety brakło mi kabla. Znaczy hutę i tak przeniosę, nie?
Mhm.
Ale wiadomo, na początek jest dobre. Dobre miejsce. Latareczkę załączę, będę ci świecił w oczy. A u was na kanale. A ja u was na kanale. No, wiem, wiem, Arkan. Nie zapomnij zostawić suba. Jak to wszyscy żulą, to i ja będę żulił. Na czym to ja stanąłem? Na betonie. Ale żeś przejął warsztat, to czekam w kolejce.
Przecież masz drugi obok.
Gdzie? A to jest duży warsztat.
O. Dobra, masz.
Nie, to ja zrobię ten drugi warsztat. No.
Patrz, zrobiłem.
Pyk. Żeby se tu nie wadzić, tutaj ten postawię tak o. Jest ładnie. No. Dobra, czyli tak, 75 płytek potrzebnych, masakra. Nie będę się bawił w to. Będę cały czas do huty wrzucał.
Kabli mamy dużo. Kabli nie mamy za dużo. Mam za mało kabli. W sumie ich to sobie mogę porobić na zapas. Tu sobie weźmiemy to w łapkę. Beton mogę, 21 sztuk. Ok.
No, żelazna płyta.
Wzmocniona żelazna płyta. Tego też dużo potrzebuję. Czyli najpierw robimy żelazne prynty, śruby
Już żelazne płytki mam. Proszę.
i... Aha, ty już dostarczyłeś, ja widzisz, ja tu skrafciłem. No dobra, to ja płytki porobię. Ale nie starczy mi.
Okej. Kabel jest.
Płytek mam tylko 50.
No mam dużo, nie mam tylko dyszkę.
<laughs> A jednej sztuki braknie, czekaj. No nie zrobię. Weźmiemy, o.
A, pięknie, nie?
Dobra, mam wszystko. W dużym warsztacie można robić to samo, co mam. No jak? W pracowni wyposażenia jest tylko górnik i ksenopolarizator, nie ma nic więcej. I płytki. I upgrade, dom trójka. I nowy e-mail.
Congratulations! You have unlocked new buildings and blueprints, which can be found in the build menu and craft bench respectively.
No jeszcze minera nie mamy.
No nie, właśnie do czwórki cisnę.
8th objective. Hub upgrade, additional power. Advice. When planning the construction of buildings, note the placement of conveyor belts. Caution. Overloading the power network guarantees suboptimal performance.
A, idę zbierać żelazo.
Zbieruj. Dobra, czy ja tak biorę beton.
Żelazo mam.
Wytworzę dużo tego betonu. Jestem wapniakiem. Jest, 20. Kable chyba mam też, żeby wrzucić. No i tego mam nie za wiele.
<clears throat> To co, to ja się zajmę rurami, ty się zajmij płytkami.
Dobra, to biorę płytki. No tak, niestety, początek jest taki dosyć ciężki, bo wszystko trzeba ręcznie robić i nosić.
Tam biegasz czasami do tego minera? Okradasz go, dobra.
Przebiegam do tego po lewej, którego zrobiłem.
A tego bliżej. Dobra, to ja tego dalej biegam. Zahaczę o obu. Oba. Obu. Gdzieś ty go zrobił? Tutaj nic nie ma. Tylko ruda żelaza.
Żelazo.
No, nie ma nic.
Po lewej stronie od naszej bazy.
Aha, bo tu są dwa, zapomniałem. Jest jedno, drugie i tam trzecie. No to żelaza tu jest pełno. Czekaj, okradnę go. Tutaj do huty jeszcze powrzucamy.
Możesz się też prądem zająć, bo bardzo dobrze ogarniasz to połączenia.
Spoko, miło słyszeć.
Z doprowadzeniem zasilania do wszystkich kopalni, które zaraz odpalimy. Bo pewnie będziemy ze 3 potrzebowali.
No ale to jeszcze betonu dużo potrzebuję. No i myślałem, żeby zrobić te, a nie mamy jeszcze, nie? Mamy fundamenty. Wiesz, o co chodzi, już tu na wodzie ten fundamencik dowalić.
Po co?
No, żeby było ładnie. Czaisz bazę. Tak jak wtedy, tak o. Nie wiem. Czy w tym miejscu będzie ok?
Dobra.
Tak jak teraz dałem? Czy trochę o jeden dalej?
I wygląda bardzo dobrze. I musi być dalej, wody nam zabierzesz całkowicie i spokojnie. To płytki teraz porobię. Bijasz.
Wbijam, wbijam. Już tu mam prawie. Nie, no jeszcze mi troszkę brakuje. Walę tym młoteczkiem twardo. No 10 sztuk potrzebuję tylko. Dobra, myślę, że możesz czynić tą powinność i zupgrade'ować chatę.
Jest. Ty to oglądaj.
A teraz powstanie najpiękniejsza rzecz.
Słyszysz?
Go.
A nie, jeszcze nie. Tylko wzmocnienie się wyrobiło.
Congratulations. You have unlocked Hub feature, additional biomass generator.
Już?
New buildings, which can be found in the build menu.
Mamy minera, dobra, idziemy z minerem.
A, tutaj w Haciendzie jest
Ninth objective. Hub upgrade, molecular analysis.
Beton jest mi potrzebny.
Note. To ensure full mastery of skills and equipment, I have been asked to not interfere with this last objective. Good luck.
fundamenty, ściany też można porobić, nie? Bo wcześniej nie robiliśmy ścian.
Może najpierw zacznijmy zrobić podstawową rzecz, czyli dostarczać w końcu sztabki.
Ja wiem, ale wiesz, o co mi chodzi. Można porobić te minery, to ja mogę już z te... Beton porobić, beton.
Zajmij się prądem.
Prądem. No to i tak potrzebuję beton.
Tak postawię tych minerów.
A widzę, że zebrałeś wapień. Dobra. Dłuto i jazda. Trzeba przyspieszyć pracę. Okej, beton.
A, miner do miedzi postawiony. Potem sobie go najwyżej zdemontujesz i ustawisz, jak ci wygodniej. I tak dalej budować.
Ja prąd, tylko nie mam jeszcze prętów. Najpierw muszę żelazo porobić. Więc w sumie te rudy powrzucam do huty. Okej. Teraz pręty mogę porobić. No tak to wygląda, moi drodzy. Jest. I słupy energetyczne. Okej, na razie zrobimy tak. Jeden główny słup tutaj damy. Od razu podepniemy go kabelkami.
A zrobię konstruktora do betonu.
Ech, ja się tu muszę powspinać troszkę.
Teraz kabelki podepniemy jedno tu. Kopalnia miedzi ruszyła. Fajne jest to, że na te wszystkie budyneczki można wejść. Jest drabinka normalnie. To możesz sobie pooglądać z góry.
Myślę, że to ma jeszcze jedno zastosowanie dosyć istotne.
Jakie?
Stawianie się wyżej, żeby można było lepiej budować.
Też prawda.
Plenery są nam potrzebne.
O, ładnie śmiga. Druga kopalnia nie ruszyła, bo no power, czyli korki wysiadły. Nie, coś jest odłączone. Aha. Odłączyłem tam. A nie, tu nie jest podłączone. Dobra, czyli bierzemy linię wysokiego napięcia. Wiem, tu właśnie te fundamenty, nie? Trzeba dobudować. I wtedy dom podniesie jeden wyżej.
Tutaj zrobimy tak, liście pozbieramy. Z nich tutaj zrobię zaraz biomasę.
Coś nie tak z taśmociągiem.
Biomasa 1400. To nam starczy na długo, długo. Żeś nazbierał tych liści, jakbyś chciał, nie wiem, jurtę zbudować.
Jak to schodzi?
Co schodzi?
Liście, biomasa, a potem biopaliwo.
No ja wiem, no my nie zużyjemy całej tej biomasy, co ja teraz stworzę. Chociaż nie, bo biopaliwo robi się z biomasy, nie?
Jest.
No, bo ja nie wiem, bo nie robiłem. Stworzymy tego w ile się da. Dobra, resztę wyrzucę do śmieci. Czyli jedną sztukę liścia. I już tu uzupełniam, bo już płaczą, że nie ma energii. Dobra, prąd będzie na długo. Biopaliwo jest najefektywniejszym paliwem wśród paliw organicznych, z podkreśleniem na organicznych. Potwierdzam. Wapień to nie. Wybierzemy sobie ważny cel.
No mamy, tak?
No mamy, już prąd jest, podpiąłem go i na prawo, i na lewo.
Dobra. Nie podpiąłeś prądu do produkcji betonu.
O kurde, zjebałem. No dobra, to już tutaj cisnę ładnie. No i my, kolejna kopalnia rusza. I tu widzę, już zrobiłeś tak. Wstawiłeś konstruktora, który będzie robił beton. I tego konstruktora boję się podpinać pod prąd, bo zaraz nam korki wywali.
No, a ile postawiłeś?
No dwa są tylko jeszcze.
A, bo jeszcze nie mamy. No tak. Czekaj, zaraz ci powiem, jakie mamy zużycie.
No. No można słów złapać, zobaczyć.
Połączyłeś oba do jednego?
Tak, no połowę. Nawet nie, 1/3. A chodzi konstruktor i trzy kopalnie. Nie, tamte kopalnie stoją.
5 megawatów jest zużytych.
Są przepełnione.
5 megawatów jest zużytych w tej chwili.
5, no właśnie. Ale miedziucha stoi i żelazo stoi.
Okay.
No i huty, nie? Huty już można rozebrać. A ona nie działa, bo nie ma powera. Brakuje mi kabla. Kabli to ja sobie muszę dużo porobić.
Tu mamy minera, teraz trzeba konstruktora postawić i dostarczyć śmociąg.
Ja sobie zrobię tak, że z tym betonem troszkę pocisnę. Czyli ogólnie będę potrzebował rozebrać tutaj dom, ale to jeszcze mam za mało betonu.
Miałbyś co zrobić?
Nie, będę chciał rozebrać dom, wiesz, żeby ten fundament już do końca docisnąć, tylko mam za mało betonu.
Blokuje się.
No wiem, widzę. Niestety konstruktor ma wydajność jaką ma. No ale trzy worki robi od razu, no to jest ładnie, beton się ciśnie. Pozostaje mi tylko iść po żelazo. No tak, bo ty kopalnię dałeś z lewej strony. Tam jeszcze z prawej można. Dobra, to na razie będziemy cisnęli z tej.
Myślę, jak to miedź dostarczyć. Było podnieść to nad głowami.
Siemano, Dragon. Zagowany, nie wiem co to znaczy. Wyjście jest tu, to jest miner, to ja nie chcę minera, ja chcę hutę.
Brakuje płytek. Ech. Szkoda, że tu nie ma bunny hopa, żeby jeszcze szybciej podskakiwać. To jest nawet anty-bunny hop. Podskakujesz, to w ogóle idzie gorzej. Okej. I teraz pozostaje mi zrobić sztaby żelaza i płytki. No i myk. I biegniemy z taśmociągiem. Pytanie, czy teraz obciążenie prądowe wytrzyma. Zobaczmy sobie. Jest ok. Jeżeli ja tu pyknę to do huty, to zacznie to produkować. Trochę skoczyło i się zatrzymało. Teraz dajemy przetop na sztaby żelaza i będzie działać i to, i to. Obciążenie prądu wzrosło jakby dwa razy. Tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Udało nam się zautomatyzować wydobycie surowców. W zasadzie główna zasługa tutaj Kartaka niż moja. No i ciśniemy z betonem. W kolejnym odcinku.
No prawie.
Co prawie?
Prawie się udało zautomatyzować.
No prawie, prawie, no bo tu jeszcze brakuje troszkę, no ale jest postęp. Lada moment będzie ulepszenie do domu piątego. Zapraszam do kolejnych odcinków. Nara.